Melduję, że moje imię mi się bardzo podoba i jestem bardzo ciekawa, jak będzie miał na imię syn Małgosi Kożuchowskiej, ponieważ czerwony dywan musimy zacząć od gratulacji. Aktorka znana Państwu z serialu Rodzinka kropka p l urodziła syna. Na swoim profilu na Facebooku umieściła wczoraj takie oto zdjęcie i napisała o jednego przystojniaka do kochania więcej. Małgosi gratulujemy. Do tematu dzieci gwiazd powrócimy już jutro, chociaż temat macierzyństwa dzisiaj się również na czerwonym dywanie pojawi. Karolina Gorczyca.
Dzień dobry, witam.
Znana Państwu chociażby z serialu Czas Honoru Powstanie jest naszym gościem. Karolina, zacznijmy jednak nie od macierzyństwa, a od tego, że w Twoim domu jest coraz więcej medali. Ostatnio rozmawiałyśmy o triatlonie i dowiaduję się, że Ty nie możesz się zatrzymać, bo bieganie stało się po prostu bardzo ważnym elementem Twojego życia.
Myślę, że nie, nie chodzi tylko o bieganie, ogólnie aktywność i, i sport stał się, stał się rzeczywiście dla mnie bardzo ważny.
Mhm. Sport.
Pomaga mi po prostu w, w jakiś, pewnie w rozładowaniu emocji i ogólnie w dobrym utrzymaniu jakiegoś takiego dobrego samopoczucia i aktywności takiej psychofizyczno-duchowej.
Mhm. Mhm.
A medali rzeczywiście jest coraz więcej, bo po triatlonie obiecałam swojej, swojej córce, znaczy przyszła do mnie i powiedziała, że chciałaby mieć pięć w tym roku medali, więc ja powiedziałam, że no, muszę przecież yy, marzenie mojej córki spełnić, więc e, udało mi się w tym momencie zdobyć sześć, czyli jeden jest bonusowy.
Mhm. Spełnić. Mhm.
Tak, udało mi się, więc tak, super jest.
W związku z tym, że ty promujesz bardzo zdrowy styl życia, zostałaś również ambasadorką akcji Mamo, Tato, dbajmy o serce i tu znowu pojawia się temat twojej córeczki Marysi, ponieważ wiem, że w związku z tym, że ona w twoim życiu jest najważniejsza, ty starasz się jej również te zdrowe zasady wpajać.
Tak.
Na przykład dbasz bardzo o to, żeby była też aktywna fizycznie, prawda?
Tak, ja może na początek powiem coś o, o, o akcji. Akcja się nazywa Mamo, Tato, dbajmy o serce i y, ma na celu promowanie właśnie y, zdrowego trybu życia, dobrej diety i aktywności fizycznej wśród, głównie wśród dzieci, ale ogólnie wśród ludzi.
Mhm. Mhm.
Y, y, zachęca do, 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 do tego, żeby badać serce, żeby dbać o to serce, żeby wiedzieć, y, co robić, żeby unikać różnych problemów.
Mhm.
Y, problemów. Ta akcja w ogóle jest akcją profilaktyczno-edukacyjną. Wszystko właściwie o akcji możemy się, możemy się dowiedzieć wszystkiego na stronie w w w kropka dbaj o serce kropka p l. Tam są wszystkie materiały, konspekty, scenariusze lekcyjne dla dzieci, więc bardzo istotne informacje dla tych, którzy chcą zapoznać się w ogóle z, z, z profilaktyką chorób sercowo-naczyniowych, ale również dla tych, którzy są już chorzy i, i mogą zasięgnąć tam informacji dotyczących choroby.
Mhm. Mhm.
Kształtowanie nawyków u dzieci, no myślę, że to jest bardzo ważne. Jako mama trzy i półletniej Marysi wiem o tym, że tak naprawdę ja dla niej jestem osobą najważniejszą i to wszystko, co ja jej pokażę, jest dla niej najważniejsze i to jest jedyne słuszne jakby rozwiązanie, więc
Mhm. I co ty jej właśnie pokazujesz?
to jest chyba najlepsze właśnie. To, to mówienie i tłumaczenie dziecku nic nie da, to trzeba pokazać samemu, więc tak naprawdę To, jak jem, to, co robię, to, że biegam, to, że idę na zawody, to, że jeżdżę na rowerze, ona chce to robić ze mną, ona to wszystko naśladuje i to jest, i to jest fajna zabawa, a przy tym dziecko bardzo wiele się uczy i to, co nabędzie tak naprawdę teraz w tym wieku najmłodszym, kiedyś zaprocentuje, bo wiadomo, że dzieci mają różne etapy rozwoju i przychodzi czas, kiedy idą do szkoły, wchodzą w jakieś środowiska, które pewnie też jakoś deformują też to, co ja wypracowałam u niej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale wiem o tym, sama po sobie wiem, że przychodzi taki moment, kiedy już jesteśmy dorosłe, dorośli, że wracamy do tego, co dostaliśmy kiedyś, czyli właśnie do tego, żeby zdrowo jeść, żeby, żeby się, żeby się ruszać.
Mhm.
No to z tym ruchem to różnie bywa, bo
A jak przekonać taką trzy i półletnią Marysię, że ona musi zdrowo jeść? Chyba trzeba mieć na to swoje sposoby, prawda? Ty na przykład podobno robisz świetne zupy, tak?
tak, no to jest ciężka, ciężka, żmudna praca.
Podstępem musisz ją brać.
Nawet nie podstępem, ale to jest tak, że ja sobie, jak Marsia się urodziła, to ja postanowiłam, że, że po prostu będę jej dawać to, co sama bym chciała jeść, to, to, to co będę jej gotować, bo, bo wiem, że jest tam wszystko to, co chciałabym jej dać, a nie ma tego, czego bym nie chciała.
Mhm.
Więc taka prosta zasada i, i jakoś tak się do tego przyzwyczaiłam i znalazłam jakoś tak miejsce w swoim życiu, żeby to, tego pilnować i o to dbać i wy, wykształciłam sobie jakiś taki swój własny system e, odżywiania mojego dziecka.
Mhm.
Oczywiście to jest tak, że muszę nieraz walczyć, żeby coś tam przemycić, jakiś, jakiś owoc, którego nie jadła, czy jakieś warzywo, bo z tym jest najgorzej, wiadomo, warzywa.
Mhm.
E, ale, ale no to są wszystko zabawy, to można też jakoś e, przez zabawę dziecku wdrażać. Oczywiście pierwsza próba, druga próba, trzecia są zwykle, kończą się niepowodzeniem, ale nie, może, nie można się tym zniechęcać, trzeba iść dalej.
Mhm.
Myślę, że dzieci są takim materiałem, który bardzo szybko można um, nauczyć, czy też jakby, można tak, może to jest złe słowo, ale jakoś wytresować, bo to, tak, tak, tak.
Zwłaszcza od naj... Tak, od najmłodszych lat, bo jak powiedziałaś, Marysia ma trzy i pół roku. Karolino, ale nie możemy, oczywiście Państwu bardzo polecamy tę akcję, ale nie możemy zapominać, że ty przede wszystkim jesteś aktorką. No właśnie, <laughs> dlatego zachęcamy, zachęcamy Państwa szczególnie i zapraszamy na Warszawski Festiwal Filmowy, bo tam już szesnastego i siedemnastego października będzie można zobaczyć najnowszy film z Twoim udziałem.
Tak, jestem aktorką <laughs> cały czas.
To jest Agnieszka, to koprodukcja polsko-niemiecka.
Tak.
Ty przyznajesz w jednym z wywiadów, że to nawet jest najważniejsza praca w Twoim życiu zawodowym, najtrudniejsza.
Myślę, że mogę powiedzieć, że Agnieszka jest rzeczywiście najtrudniejszą moją pracą dotychczas, ponieważ była to koprodukcja po pierwsze, po drugie grałam w obcym języku, chociaż zdarzało mi się grać już w obcych językach, ale tutaj jednak rola była no, też bardzo skomplikowana i trudna, bo no, Agnieszka jest gdzieś tam, z, pochodzi z takich, ze środowiska, z biednego środowiska i ogólnie jakby jest taką jakby to powiedzieć, z, z taką ciemną jakby postacią, w sensie takiego, takiej wewnętrznej jakiejś, takiego wewnętrznego nastroju.
Mhm. Mhm.
No i jednak jest osobą po, po bardzo trudnych przejściach i grając w tym filmie musiałam ciągle o tym pamiętać, ciągle sobie przypominać, jaka była jej przeszłość, no bo Agnieszka spędziła pięć lat w więzieniu. Zresztą ja, przygotowując się do filmu, też chodziłam do więzienia, rozmawiałam z więźniarkami, które, które można powiedzieć, no, no tak, siedzą do żywocia też.
Mhm.
I, i dla mnie to były strasznie silne doświadczenia i, i, i jakoś to tak na mnie przechodziło i film trwał czterdzieści pięć dni. Dla mnie praca trwała dzień w dzień, więc byłam tym jakby też troszeczkę obciążona, aczkolwiek ja to wszystko mówię teraz jako coś dobrego, co mnie, co mnie spotkało, jako doświadczenie.
Mhm. Jako twoje doświadczenie.
Wtedy było oczywiście ciężko, ale to ma swoje też, to się pewnie przekłada też na, na materiał i, i jak, jakiś taki na zbudowanie tego nastroju dla mnie jako aktorki, na zbudowanie sobie tego świata wewnętrznego bohaterki.
Mhm. Mhm.
Więc na pewno bardzo fajna praca, na pewno pierwsza praca, która polegała na tym, że był taki fajny kontakt z reżyserem, było jakieś takie partnerstwo i, i on słuchał mnie, ja słuchałam jego i jakoś wspólnie spotykaliśmy się na, na tej drodze w, w, w tworzeniu postaci i, i materiału.
Mhm. W mediach pojawiło się, w mediach pojawiło się takie hasło: do tego filmu nauczyłam się bić. To oczywiście musi być dobrze podkręcone właściwie, ale rzeczywiście uczyłaś się sztuk walki, prawda?
Wiesz co, no tak, to za duże słowo, że nauczyłam się bić, ale żeby zbudować też świat takiej bohaterki, która pochodzi z, z, ze środowiska, gdzie trzeba było się trochę, że tak powiem, za, zawalczyć o siebie, żeby, żeby, żeby przetrwać, no to wiedziałam, że to, to musi być osoba, która potrafi też, że tak powiem, przywalić.
Bić. Mhm. Mhm.
E, Więc pomyślałam sobie, że dobra by była właśnie taka Krav Maga, żeby też znaleźć w ciele coś takiego, e, jakiegoś mocnego, co też będzie budowało jej taką siłę, jakaś taka pozycja, twardy krok, nie wiem, taka odwaga, ale taka wewnętrzna, nie taka na pokaz, tylko taka jakaś wewnętrzna siła.
Mhm.
I to bardzo dużo mi dało, te zajęcia Krav Magi.
To ostatnie pytanie, bo powiedziałaś o obcym języku, że musiałaś grać w obcym języku. To był język niemiecki, za którym wiem, że nie przepadasz. Było ciężko?
<laughs> Nie przepadam, pozdrawiamy reżysera, producentów, ale polubiłam, polubiłam.
I nauczyciela języka niemieckiego.
Ogólnie jest tak, że uczyłam się języka w szkole, wiadomo, w szkole, w liceum, natomiast wolałam inne języki.
Mhm.
No,
Tym bardziej chyba musimy zaprosić na film Agnieszkę, żeby przekonać się, jak ci wyszło.
tak, bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Wydaje mi się, że, że tak, no to, to, to nie należy chyba ocena nie, nie należy do mnie, tylko tutaj do Państwa i bardzo serdecznie zapraszam jutro i pojutrze, szesnasty siedemnasty, Złote Tarasy, Warszawski Festiwal Filmowy, film Agnieszka w reżyserii Tomasza Rudzika z moim udziałem.
Mhm. Mhm. Warszawski Festiwal Filmowy, tak.
Serdecznie zapraszam.
Karolina, bardzo ci dziękuję. Ja jeszcze